Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z sto jeden dzieci. Jest to totalna prowizorka z mojej strony, ponieważ dawno nie nagrywałam dzieciaczków, nie pamiętam kompletnie, co tu się działo, więc może być ten odcinek trochę śmieszny. Też nie zapoznałam się z żadnymi wyzwaniami, z żadnymi em, tutaj imionami, jakie mają być dla dzieci, chociaż chyba jeszcze w tym odcinku dzieci nie będą się rodzić. Co więcej, jeżeli chodzi o wyzwania, to myślę, że już powoli będziemy od tego odchodzić, bo jednak um, trochę, powiedzmy, trochę już jest roboty na podwórku i tak dalej, więc e, nie mamy na to zbytnio czasu. Jeżeli chodzi o to, co się tutaj dzieje, co, czy coś mamy nowego? Ja nie pamiętam kompletnie, jak tutaj to wyglądało. Widzę, że to jest zrobiony pokój Nelly, a jeżeli chodzi o resztę dzieciaków, to tak sobie jest to po prostu tylko, żeby było. Na dole też pokoje nie są porobione, pieniędzy nie mamy zbytnio. Oj, Anastazja, obijasz się strasznie. Puścimy sobie, moi drodzy, rozgrywkę. Jest wtorek, czyli będą nam się dzieci do szkoły zbierały. Nela, czemu ty jesteś taka wykończona? W ogóle, czy ty, Nela, pracujesz? Nie, nie pracujesz. Mogłabyś gdzieś pójść pracować, ale z drugiej strony też potrzebna jest opieka nad dziećmi. Wy też jak któryś jesteście strasznie zmęczeni. Nie wiem, co wy tacy wykończeni wszyscy jesteście. Dzieci... Dzieci też wykończone. Nie wiem, co tu się dzieje. Ty śpisz. O której ja was położyłam spać, że jest szósta rano, a wy wszyscy jeszcze y, jesteście padnięci wręcz. Tylko ona, ta Anastazja jest w miarę ogarnięta i w miarę wyspana. A ona sobie jeszcze chrapie. E, dobra. Wy no śpicie najdłużej jak się da. No, najmłód, najstarsza córeczka ci tam jeszcze coś porobi w domu, żeby nie było, że jest leniem, widzicie? Takie dziecko to na wagę złota. E, dobra. Wy wszyscy do szkoły, proszę mi. Trójka dzieci. A, wiem, co jeszcze mogłam zrobić przed wyjściem do szkoły. Oj, tutaj to są pieniądze dopiero. Patrzcie, co tu się dzieje. Dobra, już mogę puścić. E, jeśli chodzi o kolejne dziecko, ile mam jeszcze miejsca? Trzy, sześć. Teoretycznie jeszcze dwa miejsca powinny być, no bo ja mam ustawione na dziewięć, żeby pies się nie liczył. Więc teoretycznie dwa miejsca jeszcze powinny być. Teoretycznie też za niedługo powinniśmy wyprowadzać niektóre dzieciory z domu. Czemu ty jesteś taki smutny? Śpisz na, nie chcesz na różowym łóżku, to czemu jesteś? Miał koszmar. To się zdrzemni, jak miałeś koszmar. Ja ci nic na to nie poradzę. Ty, Anastazjo, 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 tu dzieci zagonimy do roboty.
Ja powiem wam, że teraz jestem strasznie wkręcona w tą wiejską sielankę. Co tu się stało? Kto umarł? Czemu dzwoni mi do dzieci, dziecka, a nie mogę odebrać? Kto umarł w żałobie? Co, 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 co? E, ukojenie opakując zmarływszy. Kto umarł do jasnej ciasnej? Tak, wiem, weszła aktualizacja i dlatego. O odejściu Sma... Landgrab odszedł? O cię, panie najdroższy. Karol, ty jesteś od Landgraba. O cię, panie. A matka jeszcze wasza żyje? Nancy jeszcze żyje. O, ja nie mogę. To dopiero będzie... Tutaj dopiero będzie um, śmiech na sali, jak ona umrze, bo co, będzie się odpowiedzialny Malcolm zajmować trzy, sześć, siedmiu, e, siedmiorgiem rodzeństwa i do tego jeszcze e, szóstką swoich dzieci? To wam powiem, że o, niezła zabawa tu będzie. Tego nie kochałaś, moja droga. Weźcie się. Nie ma co, bez przesady. Też jeżeli chodzi o to, co tutaj się dzieje, wszystko, to jestem właśnie, tak mówiłam, ostatnio bardzo wkręcona w wiejską historię, tam w tą wiejską rozgrywkę całkowicie, więc najchętniej bym tutaj też jakieś kury, kaczki, krowy i tak dalej zrobiła, ale trzeba, wiecie, też trochę odróżnić dwie różne te jakby rozgrywki i tutaj Anastazja raczej nie będzie się tym zbytnio przejmować i takich rzeczy wybierać. To jeszcze do ciebie dzwoni. O, niestosowny obrazek, uuu, który następnie pokazała reszcie klasy. Wywołało to ogromną wesołość i zakłóciło dalszą część, ale nieodpowiedni, niestosowny znaczy w jakim sensie? Ukaż ją i zabierz jej rysunek. Zachęcamy do kreatywności. Mm. No, zachęcam do kreatywności. Kto w życiu, moi drodzy, na lekcji nie rysował rysunków? Szczególnie na historii. No nie powiecie mi, że nie. Ja całą historię, cały W O S i cały... Yy, najpierw było tak, w podstawówce była historia i był W O S. Później w gimnazjum była sama... Yy, nie, też była historia i W O S. W A w liceum był H I S, czyli historia i W O S razem. I przez te wszystkie lata na historii nie nauczyłam się nic kompletnie, tylko jedyne co robiłam, to rysowałam obrazki. Mój zeszyt po prostu to była skarbnica kreatywności. Więc niech tak zostanie też i u dzieci Anastazji. W szkolnym laboratorium e, naukowym Krzesimir wywołał potężną eksplozję, narobił strasznego bałaganu i napędził strachu innym uczniom. Sądzimy, że zrobił to celowo. Jakie celowo? To jest yy, wina nauczyciela. Obniżenie oceny? Nie. Nic się takiego się nie stało, może nie. Wydaje mi się, że możesz przeprosić resztę uczniów, że ich przestraszyłeś, ale no tak czy siak wydaje mi się, że to i tak jest już wystarczająca kara, żeby przeprosić kogoś. A ty, Shina, wenoś dzieci nie budź, bo na razie jedno to jest takim farfelkiem, fumfelkiem, bumbelkiem. Patrzcie, jakie majty ma. Cacy stuk stuk, żebym tak powiedziała. Dobra, co tu? Ty natomiast widzę, że piękne jabłko rysujesz. Weź no walnij arcydzieło, trochę zarobimy. Um, wystaw na plopsy. O, w sumie to... Wystaw na plopsy i też przy okazji, wiecie co? Przydałoby się um, na Instagram poddawać jakieś historie. I sama też się musisz wysikać. Siusiu zrób. E, czy mamy jakieś żarcie dla bobców, czy niezbyt? Jest jedna kanapka, masz, bo ty mi grozisz, że umierasz z głodu. Zjedz to. Zjedz to i nie marudź. Czy ty już, mój drogi, ty jesteś chyba samodzielny, więc skorzystaj z nocnika. O, no. Jesteś samodzielny, więc sobie dasz radę. Jeżeli chodzi o ciebie, Karol, a ty będziesz tylko też miał żałobę, bo e, twój tata umarł. Terefere kuku. O Jezus. Terefere mi się z czymś innym kojarzy. Dobra, pies umyty też przytulić, baw się lalkami, wystaw. Ja powiem wam, że właśnie na plopsy zaczęłam wystawiać... Um, wystawiać zaczęłam e, tam rzeczy w wiejskiej historii u, um, u, u, u e, Meridy i powiem, że czasami się to fajnie opłaci, więc znaczy w większości się to opłaca, tylko że to czasowo nie dostaje się gotówki na już niestety. To jest chyba główny problem. Ja tu nie mam krzesełka, widzę. Nie. Dać jedzenia nie dam tak, to muszę po prostu zjedz coś na szybko. Kanapka. Zjedz coś na szybko, kanapka. Chodź, powyciągamy trochę żarcia. Też wiecie co? E, nie tak. Włącz wszystkie światła, jakoś tak ciemno tutaj.
O, nowe dziedzictwo, bomba emocji. Anastazja kiepsko radzi sobie z negatywnymi emocjami. Jak sobie kiepsko radzisz? Nie widzę, żebyś sobie kiepsko radziła. Dobra, wyjmujemy. Ty masz. Skapniesz się, że to dla ciebie, a ty musisz oczywiście na drugi koniec stołu przenosić. Oj, Anastazja, Anastazja. Dobrze, że ty to jednak sławna jesteś, bo nic innego ci w życiu już nie zostaje. <laughs> Nie jedz. Kuku. Kuku, mamuniu, zostaw. A zostaw, żeż to, kuncwocie. Nie wiem, czemu akurat mi się tak kuncwocie. Przed chwilą oglądałam TikToki. Może dlatego się nasunęło, widzicie. Dobra. Jeszcze trochę powyjmuj. A, widzę, że tutaj sobie poradził. Karol sobie poradził. Dobra, jeszcze jedną rzecz wyjmij. No. A dobra, to już się nie udało. Chodź tutaj. Karol jakoś... Kiedy on ma urodziny? On jakoś dzisiaj nie ma czasu urodzin? Zero dni do zmiany grupy wiekowej. O, mój drogi. Zachował się niesmacznie, wiesz co? A nie, bo jestem u ciebie. Nie, to chciałam też. Tutaj chodź, matka cię... Y, nic ci nie będzie, o. Super, masz podejście. Super, masz podejście. Dobrze, wiecie co, to jak dzisiaj jeszcze y, Karol jest małym dzieckiem tak naprawdę, to może się z krawężnikiem troszkę pobawi sam. Jakieś weźmiemy im zajęcia razem, bo jak y, przyjdzie, to już później będzie trochę smutno. Czy my mamy jakiś zapasowy tort w lodówce? Szczerze wątpię, więc chodź sobie trochę ugotujesz. Anastazjo, ciasto kokosowe. Myślę, że dla Karola jest to najlepsze ciasto, jakie może być. Smutny obraz. Może być smutny obraz. Ty, mój drogi, już zjadłeś. Chodź. Układaj kształty, poproś o pomoc. Nie, no chodź sobie tutaj pobaw się lalkami z Karolem. Macie taki sobie kontakt. Dzieci dzisiaj są zmęczone, więc wiecie co, nie będę im brała, żeby pracowały ciężko, ale będę się już przypatrywała co, gdzie, które, jak. Jeżeli chodzi o... Um, o, patrzcie, ona za jest już praktycznie do szóstkowej uczennicy, więc Nela już powoli, powoli będzie y, szła w drogę. Ja też sobie ustaliłam taki limit, że jeżeli nie będę musiała ich wyprowadzać i postarzać, to nie będę jakoś tego się bardzo spieszyć. Jeżeli natomiast na przykład już będziemy mieli miejsca w rodzinie, to może. Chyba że też jest inna opcja, postaram się na przykład, nie wiem co wy o tym myślicie, ale może byśmy na przykład zwiększyli sobie limit tak do piętnastu simów i mieli taką dużą gromadę, bo jakoś, jakoś mi na przykład będzie trudno wyprowadzić taką cudowną Nelę, a jeszcze jest dziesięć dni, więc będzie, będzie mi trudno. Dobra, chodź. A wy? Chodź tutaj, baw. Nie tak, dołącz do zabawy lalkami, pleć anegdoty. O Jezus, ale dziwnie chodzisz. O, dzieci już przyszły. Dzieci już przyszły, dobra. Żebyście też w sumie mogły z nami chwilę spędzić czasu, to chodźcie się połóżcie chwilę, zdrzemnijcie. Pośpijcie sobie tak, nie wiem, do osiemnastej, dziewiętnastej myślę. I wtedy, yy, wtedy, wtedy sobie z wami później coś porobimy. Jeżeli chodzi o ciebie, Anastazjo, to miałaś kontynuować smutny obraz, a tego nie robisz. Więc chciałabym jednak, żebyś się sprężyła i zaczęła to robić. I teraz tak, będziemy mieli dwóch chłopców, to mamy tam podwójne łóżko i tam jedna dziewczynka. Dobra, więc na razie to jest ok ilość. Dobra, jeżeli chodzi o tableta, to przełożymy krawężnikowi. Mm, Krasimir wrócił ze szkoły, jest jednym z najlepszych uczniów szkoły podstawowej Landgraba. Bardzo fajnie. E, piątka niezłą mocno, ale się musi postarać. Tak, o właśnie, chciałam Marinette, żeby razem z bratem e, urosła, więc nie będziemy ich jak najbardziej postarzać na razie. Kontynuuj ten obraz. Materdeja, Anastazja. Co ty ze swoim życiem robisz? Więcej. Otwórz. Dobra, wyjmijmy tutaj. Wyjmijmy tutaj i jak skończysz ten obraz, to też świeczki urodzinowe. Co, ty już się znudziłeś bratem? Młody. W ogóle młody jak twoje umiejętności. A ty jesteś samodzielny, ty jesteś... Nie, on jest niezależny chyba. Tak. No to krawężnik, ale widzę, że wszystko jest... <laughs> Wszystko jest na minus trochę. Nasze dzieci to jakieś takie w ogóle niewykształcone są. Co to jest?
Wygląda jak jakaś zabawka dla dziecka. Dla Teo? Dla psa? Chyba ta. Dobra, Anastazja, skończyłaś? Nie, ty sobie nadal malujesz smutny obraz motylka. To powiem ci, że będzie wyglądało jak chyba jak taki bohomas typowy. Dobra, weźcie, przyspieszymy ich trochę. Co ty będziesz robić? Bałaganić, nie bałaganić? Nie, chyba nie. Dobra. A w ogóle jaką ty masz jeszcze z aspiracji? Osiągnij dziesiąty poziom wychowawczych, wejdź w tryb mega rodzica, a to tam czytałam, że trzeba jakieś rzeczy robić. I miej dziecko z trzema pozytywnymi cechami wynikającymi, wynikającymi ze skłonności. U, to będzie ciężkie, bo nie wiem, no będę musiała się dowiedzieć, wiecie, jak to się wszystko robi. I dobra. Wstajemy, moi drodzy. Wszyscy. Wstają i siadają. Tak, podejdź tu. Podejdź tu. Anastazja, pies coś strasznie o ciebie zabiega. Chodź, tutaj weźmiesz teraz. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Tym razem się nie pomylmy, jest to Karol. <laughs> Jest to, moi drodzy, Karol. Usiądź jeszcze raz. Nie, to ten, krawężnika zostaw. Dobra, weźcie sobie, ponarzekajcie, porozmawiajcie, zapytaj, jak minął dzień. Usiądź tutaj. Usiądź, nie bierz żadnej kanapki. Jezu, ale wy jesteście po prostu usiądź. Jak mam was czasami dość, to jest po prostu niepojęte. To jest po prostu aż yy, karygodne. Dobra, a ty, Anastazja, dziecko poszło już do stołu, a ty... Ty też siad. Usiądź. Usiądź.
Parsifay? Ah, Kibepta.
Kłóć się dzielnie, nie będziesz się z nikim kłócić. Emocje się cukierkami. Dobra. Moi drodzy, po długich staraniach i przepychaniu się z całą rodziną. A, widzę, że mało was interesują takie rzeczy. Ty, czym... Gdzie ty idziesz? Postarz się.
Czekajcie, patrzcie, królewicz musi mieć pełno miejsca. Nie, idzie do łazienki. Śmierdzisz, mój młody. A nie, na dworze się postarzy. Wiecie co, on podejdzie tak jak wtedy chyba e, Nela. Podejdzie tu i się postarzy. E, nikt mnie nie lubi, nie poluje, po co w ogóle się starać. Weź się, e, Nela, też trochę puknij w łeb.
Adiba. Brobna Stevie.
Ty to zaraz zesikasz się w gacie. Ty poszłaś po kanapkę, bo po co oczywiście wziąć coś innego, skoro jest kanapka, którą będą jadły tylko dzieci.
Solia. Caljo Derishi.
Ty jeszcze maszerujesz.
Sikafus.
Boże, ale mnie e, Simsy po prostu rozwalają.
Snasha.
Ale mnie Simsy rozwalają. Wiecie co, kiedyś przesunę, po prostu przeciągnę ten i zrobimy taki trochę większy te, ten salon, bo już wyobrażam sobie postarzanie każdego dziecka w ten sposób.
Swaby Taro.
I to, że oni tak muszą chodzić naokoło. Dobra, ale nasz królewicz... Nasz królewicz jest dobry. A jeżeli chodzi o jakąś cechę, jest to Karol. A damy ci umysłowe.
Yeah.
O, jakie długie włosy!
Bibna.
Mój drogi. Mój drogi, drogi, drogi. Widzę, że nieźle się bawisz. Weź sobie kawałek. Weź sobie kawałek. Weźcie sobie w ogóle wszyscy kawałek. Wszyscy jesteście niezadowoleni. Wszyscy jesteście zdenerwowani. W ogóle wam się żyć nie chce.
Ah, you both a snarb. I'm
W ogóle wam się żyć nie chce. To jesteś jeszcze piątką uczennicą.
Ah. Ah.
Wpadnij w histerię. A, to ty wpadłaś w histerię. A, to wiele zmienia. Myślałam, że... <laughs> Tak, dobra.
Zombo.
Po prostu y, idź coś zjedz. Póki jeszcze możesz. Nie kanapkę. Tort leży na tym. Weź kawałek tortu. I chodź później tego psa trochę. Pobaw się z tym psem. Poznaj. Tego psa to w ogóle nikt nie wie, co się z tym psem dzieje. Ty, moja droga, o ty, ty jesteś w ogóle hopki sasanki, ucieszona. Weź kąpiel z bąbelkami sobie. Wysikaj się. I moja droga, praca domowa. Odrabiaj pracę domową. Jeszcze porozmnażamy żaby wszystkim.
A czujesz się zbyt nieswojo. Czyli rozumiem, że zawalasz szkołę, bo czujesz się zbyt nieswojo. No okej, no jak, jak tam kto woli. Nie będę wnikać. Dobra, ty śpisz, bo oczywiście. Ty, mój drogi, yy, nie, no tutaj nie masz swojego miejsca do spania. Jest dwudziesta godzina, odrób jeszcze szybko lekcję. I będziesz spać w pokoju, w pokoju z bratem. Ty, brat jego, a nie rozmnożyłam ci żab. Weź kawałek y, tortu. Odrobisz też jeszcze lekcję, chociaż ty jesteś dobrym bardzo użytkownikiem szkoły. Co, nie lubi pracować yy, z prawnością? Nie, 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 nie. Bardzo lubisz i bardzo będziesz to robić, moja droga. Chcę ci się siku bardzo. No to skorzystaj sobie. I, i skoro jesteś taka bardzo załamana, to weź sobie obejrzyj jakiś film. Po to macie telewizor w domu, żebyście zaczęli oglądać filmy. E, a ty, moja droga, wystaw to na plopsy.
Lonely.
I chodź jeszcze chwilę popracujesz, bo na następnym odcinku nie dość, że będziesz rodzić prawdopodobnie. Chociaż chyba jeszcze nie. Abstrakcyjny. Nie, ile masz? Jeszcze trzeci trymestr dopiero będziesz miała. A nie, to w następnym odcinku rzeczywiście, pod koniec następnego odcinka. No i powiem wam, że jest ciężko <laughs> ogarniać tyle osób, ale myślę, że właśnie ten pomysł, żeby mieć więcej simów na tej parceli jest, yy, wydaje mi się, dosyć ciekawy, żeby właśnie sprawdzić, jak długo wytrzymam z taką ilością simów. No i też trochę trzeba zebrać pieniędzy. Jak zbierzemy trochę tych pieniędzy, to myślę, że polecimy po to, żeby sobie, żeby, żeby sobie yy, trochę pokoi więcej zrobić, trochę rozciągnę ten dom, bo tak, bo jeżeli chodzi o pokoje u góry, no to mamy dwa takie przejściowe i te przejściowe pokoje wydaje mi się, że zostaną i mamy jeszcze dwa takie dla nastolatków. No teraz nastolatków my potrzebujemy jeden dla dziewczyny, jeden dla chłopaka, więc akurat by było. Ech. No przydałby się, szczerze mówiąc, jeszcze taki jeden ten pokój, żeby był, ale no nie wszystko w życiu można mieć. Ty oczywiście jest dwudziesta trzecia, a ty już śpisz. Nie wiem, ona się nie potrafi chyba skupić na jednej rzeczy. E, Marinette, do spania. Ty, gdzie? Ty już nie śpisz tutaj. Ty masz własny pokój. Chodź tu. Śpij. E, po, przydziel łóżko. Sobie przydziel to łóżko, moja droga.
Śpi. A nie, to śpi na dole, Jezus Maria, chłopie. Wejrzesz się trochę. Ogarnij. Dobra, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Trochę Anastazja porysowała do galerii sztuki. Wystaw to na plopsy. dwa tysiące, jeżeli by nam się udało więcej zebrać, hu, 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 to bym była bardzo zadowolona. Ale tak się jak jest pierwsza w nocy, jak widzicie, miszmasz totalny się wszędzie dzieje. Ale cóż, tak bywa, to są Simsy, to jest sto jeden dzieci challenge. Napiszcie oczywiście, co sądzicie o tym pomyśle, żeby było więcej dzieci, um, znaczy więcej ludzi na parceli. I cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!